Dzień dobry Państwu. Adriana Kloskowska, nauczyciel, wychowawca, polonista, wykładowca akademicki, trener. Od wielu lat zajmuję się również wspomaganiem nauczycieli rozwoju. Dzisiaj witam Państwa bardzo serdecznie. Szczególnie bliski temat, który poruszymy nie tylko dla nauczycieli, ale w ogóle dla ludzi współcześnie żyjących, dlatego że zastanowimy się nad tym, jak funkcjonować w tym usieciowionym świecie, jak w świecie, w którym mamy ogromne zasoby technologiczne, możemy wykorzystywać je w procesie uczenia się i uczenia naszych uczniów. Tematyka dzisiejszego spotkania to tematyka, która związana jest głównie z gorącym ostatnio tematem, z tematem sztucznej inteligencji, która wkracza w różne obszary naszego życia. Jest to spotkanie, które ma być dla Państwa inspiracją. Ma być dla Państwa inspiracją, ponieważ tak naprawdę żyjemy w świecie ciągłych zmian. I my jako nauczyciele, wychowawcy, my jako osoby wspomagające na co dzień rozwój dzieci i młodzieży na różnych etapach, musimy być kreatywni i musimy za tymi zmianami podążać. Dlaczego? Dlatego, że przecież przygotowujemy młodych ludzi do życia w świecie, do życia w dorosłym świecie. Nie wiemy, jak ten świat będzie wyglądał za kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat. Dlatego ważne, by kształtować w młodych ludziach postawy otwarcia na to, co nowe, postawy ciągłego uczenia się, postawę krytycznego myślenia i efektywnego wykorzystania tych zasobów cyfrowych, które w danym momencie ich funkcjonowania będą. Powiem dzisiaj Państwu z punktu widzenia praktyka, z punktu widzenia nauczyciela, polonisty, wychowawcy, osoby, która na co dzień pracuje z dziećmi i młodzieżą, jak wykorzystuje te zasoby cyfrowe, ale także chciałabym, żebyśmy zastanowili się nad tymi plusami, ale również nad tymi takimi niebezpieczeństwami, które są związane właśnie z tym funkcjonowaniem w świecie zasobów technologicznych, a także w świecie sztucznej inteligencji.
Do zobaczenia
Na naszej edukacyjnej drodze.